Uczniowie Szkoły Podstawowej w Starym Widzimiu tradycyjnie wystawili jasełka, na które zaproszono nie tylko uczniów, ale i mieszkańców tej miejscowości. Jasełka rozpoczęły koncert Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jasełka przygotowane w szkole podstawowej w Widzimiu Starym wystawiane były dwukrotnie. Pierwsze przedstawienie odbyło się przed Bożym Narodzeniem i połączone było z przekazaniem ognia betlejemskiego. Drugie przedstawienie, już tradycyjnie, jak co roku, odbyło się przed zaproszonymi mieszkańcami i rodzicami. Spotkanie stało się jednocześnie okazją do zainaugurowania koncertu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już w grudniu ubiegłego roku uczniowie szkoły, a w szczególności 12. Harcerska Drużyna Pożarnicza, zbierała datki na poratowanie zdrowia Damiana Kaczmarka. Przed jasełkami wręczono rodzicom Damiana zebrane 1555 zł. Całe przedstawienie przygotowały panie Mirosława Nowak, katechetka, Alicja Sporzecka, wychowawczyni klasy pierwszej oraz Dorota Misiek-Kotlarska, opiekunka zerówki. Nad całością oczywiście czuwał dyrektor szkoły, pan Sławomir Wieczorek.